Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, tak jestem dzisiaj z Madzią. Jest piękny dzień, troszkę popołudniowy i wybrałyśmy się na spacer. Madzia ciągnie magnes. Jesteśmy przy torach kolejowych. Czekamy na Kaniowskiego, który będzie niebawem tędy przejeżdżał. No i co? Idziemy. O, słuchajcie, mamy pierwsze branie. Słuchajcie, mamy branie. Patrzcie. Kurde, na żywo, normalnie Madzia, patrz. Normalnie jaki sztos. Czekajcie. Ja, Madzia, trzymaj tej worek. Trzymaj tej worek, bo normalnie, kurde, babka nie mogę, no. Patrz. Trzymaj. O ja, zobaczcie, pierwszy skarbik. Madzia się bardzo cieszy. Ale jazda. Złomik. Madziu, to jest jakiś kabel. Ale chyba pod tą elektrykę, co tutaj. Patrzcie, jaki mamy sztosik. No nic, idziemy sobie dalej. Zobaczymy, co będzie. Widzicie to? Spacerek. Madzia ma branie. Słuchajcie, patrzcie na to. Tak, tak, tak. Pięknie. No, słuchajcie, zobaczcie. Kawał blaszuni. Dobry magnes, tak. Ej, ile się tego tutaj poprzyczepiało? Co to jest, Madziu? Słuchajcie, to są jakieś odpady. Nie, Madziu, to jest coś kolejowego, jakieś odpady. Zobaczcie, ile tego się poprzyczepiało do magnesu. Muszę to zaraz oczyścić. Ale mamy kolejny kąsek. Dwa duże kąski już mamy, ale zostawiłyśmy je w krzakach, bo nie będziemy ich niosły daleko. Wracając je zabierzemy i wam pokażemy, jakie piękności. No. Kolejna znajdka. Ktoś... Madzia. Ciągnij. Hybryda. Słuchajcie, ktoś chyba miał rower. Bo my mamy od tego roweru zapięcie. Przecięte zapięcie. Bardzo mi przykro. No ale... Okropieństwo. No ale dobra. Zabieramy.
Zobaczcie, co znalazłyśmy. Cokolwiek to jest. Madzia znalazła to przez magnes. I teraz kopię naszą... Madziu, pokaż naszą super kopaczkę wiekową, która jest chyba pewnie starsza niż my. Zobacz. Ale cudo, co? Zobaczcie. Magnes tak to przyciągnął. Ostrożnie, Madziu. Co to jest? Spójrzcie. O Jezu. Madzia, aby... Tu jesteśmy przy torach, więc czy to jest coś kolejowego? Jezus! Ja tego nie udźwignę! Madzia, dawaj rękawiczki. Słuchajcie, to waży... O Jezus! Słuchajcie, podniosłam. Patrzcie, jakie cudeńko. Ale sztos. Kurde, co to jest? Madzia, myślisz, że to jest... Co to jest, Madziu? Ewa, mamy rękawiczki piękne. Od ciebie. Madzia, nie szoruj tymi rękawiczkami, szkoda. Ale kąsek. Madzia tak dzisiaj jęczała, jęczała, że mało skarbów, ale o. Ładne. To są kolejne nasze zdobycze. Akurat tą blachę ja wyciągnęłam. Zobaczcie, Solina. Piękna taka tablica. Po prostu chyba z pociągu odpadła. Musiało to być dawno. To widzieliście. Tą rurkę też znalazłyśmy, jakieś druciki. Patrzcie, jaki kąsek. Coś takiego. A że jesteśmy przy torach, to coś od torów. I to ciężkie. Też przy torach znalazłyśmy. To do torów nic nie ma, no ale kawałek rynny jest. I kabel. I to ostatnia nasza znajdka z dzisiaj. Takie coś. Coś kolejowego, nie? I to jest też metalowe. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kanioski pojechał. Tak, pojechał. Pa, pa, Kanioski. No i co? I już wam pokazuję. To jest bardzo duże i ciężkie. Ale jeszcze mamy kabel, który znalazłyśmy. Aluminiowy. Już wam Madzia go wyciąga. Ojejku. Ciemno się robi, bo jest późno. Trochę się nachodziłyśmy. Piękny, gruby, aluminiowy kabel. Zobaczcie, ile metrów. Ile to ma metrów? Ze 3 metry. Albo i więcej. No, ze 3 na spokojnie. Gruby, piękny. Aluminium sektor, bo już sprawdzałyśmy, czy to na magnes Także dzieje się, kochani, dzieje się. Magnes jest fajny. Dzięki, Mario. Super, super sprawa.